Cała rodzina parafialna przygotowuje się do pięknego jubileuszu. Jednym z etapów przygotowania jest dzisiejsza uroczystość, wprowadzenie relikwii świętego Mikołaja do tej świątyni parafialnej. Wiele pokoleń czekało, by te relikwie tutaj zagościły, żeby święty patron Mikołaj, który jest tutaj czczony od początku, był obecny w relikwiach.
Oto nasz Pan Jezus Chrystus pozwolił nam, aby po siedmiuset latach prawie, bo to będzie w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, ta wspólnota parafialna, ta rodzina parafialna miała u siebie swojego patrona w jego relikwiach. I tu należą się słowa wdzięczności samemu Bogu za ten dar, który otrzymaliśmy, ale i ludziom. W sposób szczególny chciałbym podziękować za inicjatywę i wykonanie tego zadania. Nie było ono łatwe ze względu na to, że relikwie nie są tak rozdawane często, a po drugie też epidemia, która przeszkodziła nam we wcześniejszym przywiezieniu tych relikwii.
Nasza parafia w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, jak podają źródła różnego rodzaju, będzie obchodziła siedemset lat. W przyszłym roku będziemy obchodzić sto pięćdziesiątą rocznicę budowy obecnego kościoła. Parafia jest pod wezwaniem świętego Mikołaja od samego początku, więc on nam patronuje jako ten główny patron, a następnie święty Izydor Oracz, który jest drugim patronem w naszej parafii. Parafia jest parafią rozległą, mającą ponad piętnaście sołectw. Leży na terenie czterech gmin. Największy obszar to jest gmina Szydłowiec, następnie gmina Chlewiska, gmina Orońsko i najmniejszy skrawek to gmina Jastrząb. Mam tu właśnie ze sobą relikwiarz z relikwiami pierwszego stopnia świętego Mikołaja, które udało nam się dzięki przyjaciołom przywieźć z centrum działalności duszpasterskiej, jakbyśmy to powiedzieli dzisiaj, świętego Mikołaja, bo z Bari, z Włoch. Tam w Bazylice Sanktuarium Świętego Mikołaja, gdzie pracują ojcowie dominikanie, spoczywają relikwie świętego Mikołaja, które zostały przywiezione z Miry i tam do dzisiaj są czczone przez dwie wspólnoty Kościoła chrześcijańskiego bardzo mocno. To my, katolicy, i nasi bracia prawosławni.
Mhm. Pewnie, pewnie wielu ciekawi, nie wszyscy wiedzą, co oznacza to sformułowanie relikwie pierwszego stopnia.
Relikwie pierwszego stopnia to jest to, co jest, no powiedzmy, człowiekiem, czyli w przypadku tych relikwii, które ja trzymam w ręku, jest to tak zwana manna, ciecz krystaliczna, która po śmierci świętego Mikołaja zaczęła wypływać z jego ciała. Dzisiaj wypływa z jego kości, które są w sarkofagu i tam nie ma dostępu wody, jak ojciec tłumaczył, więc niemożliwe, żeby to była woda, żeby to było cokolwiek innego. Badane były te, badana była ta ciecz, jest to ciecz, która wypływa z kości. Dzisiejsze uroczystości to cały dzień modlitwy, wystawienie Najświętszego Sakramentu, adoracja naszego Pana Jezusa Chrystusa i przez wstawiennictwo świętego Mikołaja prosimy o potrzebne dary i łaski dla naszej wspólnoty parafialnej, jak i dla wszystkich wspólnot, które są w naszym dekanacie, jak i w naszej diecezji.
Prosimy w sposób szczególny za nasze rodziny, za małżeństwa, którym patronuje święty Mikołaj. Szczególnie te małżeństwa, które są w trudnej sytuacji, takiej osobistej. Również modlimy się za dzieci, młodzież. Jak to mówimy, dzieci czekają na świętego Mikołaja, dlatego że to jest taki sympatyczny, miły, bardzo pocieszający święty, taki przyjaciel. I ta uroczystość będzie zakończona mszą świętą o godzinie siedemnastej, na której wprowadzimy relikwie świętego Mikołaja w uroczystej procesji na początku mszy świętej i one zostaną, mam nadzieję, z nami do końca, dokąd parafia istnieć będzie. Ten współczesny Mikołaj jest Mikołajem od prezentów. Tych materialnych. Takich prezentów, które otrzymujemy od naszych najbliższych, którzy nas kochają, którzy w ten sposób chcą wyrazić swoją miłość do nas. I my również, jak obdarowujemy innych, tę, tę miłość wyrażamy. Ale ja chcę powiedzieć o tym świętym biskupie z Miry, który chciał być darem dla innych. Przede wszystkim, jak niósł prezenty, jak niósł jakieś dary materialne, to z tym niósł Ewangelię. Jezusa Chrystusa, który jest miłością. Tą miłością, którą my dzisiaj w sposób szczególny w tym czasie tak dziwnym powinniśmy nawzajem siebie obdarowywać. I tego życzę wszystkim. Przede wszystkim, by rodzice umieli obdarowywać dzieci miłością. Dajesz prezent, nie uważaj, że już wszystko skończone, że już wszystko dla dziecka zrobiłaś, zrobiłeś. Nie. W tym prezencie niech będzie Twoja miłość, ojca, matki. W tym prezencie niech będzie Twoja modlitwa, którą zanosisz każdego dnia za swoje dziecko, aby było przede wszystkim dobre, szlachetne, aby umiało odnaleźć się w tym świecie ze szlachetnością ludzką, żeby nie straciło człowieczeństwa. I to jest najważniejsze. I o tym nam mówi święty Mikołaj. Bądź darem dla innych. Taki, jaki jesteś, jaki y, kształtujesz swoje życie, abyś w tym życiu odnalazł również tą cząstkę, którą się podzielisz z innymi. Ja w tym momencie chciałbym tutaj podziękować tym, którzy przyczynili się do tego, że te relikwie są dzisiaj z nami, bo no nie jest to takie proste, żeby otrzymać te relikwie. Otrzymują to parafie pod wezwaniem świętego Mikołaja i nam udało się je zdobyć dzięki naszym przyjaciołom naszej parafii, czyli ojcu Luce Bowi, który pochodzi z Włoch, z Mediolanu, a pod Bari ma swój klasztor. Dzisiaj jest sekretarzem Krajowego Papieskiego, Papieskiej Unii Misyjnej i on to zaproponował, co byśmy te relikwie zdobyli. No i swoimi, jak to mówią, drogami informacyjnymi doszedł do takiej możliwości, że te relikwie są z nami. Również chciałbym podziękować księdzu Maciejowi Będzińskiemu, sekretarzowi, dyrektorowi papieskich dzieł misyjnych za tę inicjatywę. Byliśmy we dwóch z Cezarym Wanko, który jest prezesem Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży Diecezji Radomskiej, naszym parafianinem, i te relikwie otrzymaliśmy przy ołtarzu, przy relikwiach świętego Mikołaja w Bari. Chcę tylko powiedzieć, że również święty Mikołaj to ten, który łączy. Łączy dwie wspólnoty Kościoła katolickiego i Kościoła prawosławnego. Łączy nas, chrześcijan, w miłości. I tak niech będzie pośród nas. Tu, na, w tej naszej małej ojczyźnie, byśmy potrafili się łączyć, budować wspólne dobro, a to, co trudne, powierzać świętemu Mikołajowi, by on obdarowywał nas tą Bożą miłością, która jest nam potrzebna.
Pan z wami. I z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Trwajcie w miłości Chrystusa.
Bogu niech będą.